Bardzo serdecznie. Bardzo się cieszę i chcę pogratulować organizatorom i podziękować księdzu proboszczowi.
To jest ich zasługa, słuchaj, oni bardzo są zaangażowani. Naprawdę, także musicie to wiedzieć. To bardzo ważne.
Ale otwartość księdza naprawdę nie wszędzie tak jest i no niestety, stety z różnymi sytuacjami się spotykamy. Natomiast to, że jest też was tak dużo, <laughs> tak.
Będzie jeszcze lepiej. Tak.
Chwała Panu za to. Nazywam się Ewelina Chełstowska, mój mąż Kamil, który utknął tam z dziećmi, z Jasiem i Ignasiem. Jesteśmy od prawie ośmiu lat małżeństwa, mamy dwoje dzieci, Janka i Ignasia, sześć i cztery lat. Od ponad siedmiu lat należymy do wspólnoty małżeństw u jezuitów. Wspólnota działa bardzo podobnie jak domowy kościół, z księdzem mieliśmy okazję rozmawiać. A ja i, i zawodowo, i, i misyjnie też to jest realizacja mojej pasji, zajmuję się kobiecością szeroko rozumianą i to realizuję w formacji Urzekająca. Część z Was już słyszałam, że, że znacie. Czy możecie, tak? Słyszałyście? Tak, tutaj mamy. A czy ktoś nie słyszał o Urzekającej? Większość, tak?
Wszyscy są kandydatki, tak?
Kandydatki być może.
Tak.
Reklamy, reklamy na koniec. Tak. Jeśli ktoś będzie chciał posłuchać więcej, jest to ogólnopolska formacja dla kobiet. Przyszły rok będziemy, będziemy się formować według ducha świętego Jana Pawła drugiego, kardynała Wyszyńskiego i błogosławionej Matki Marceliny Darowskiej, czyli tak um, bardzo patriotycznie.
Dobry zestaw, dobry.
Dobry zestaw, tak. E, dzisiaj będziemy, będziemy mówić, będę mówić <laughs> o, o tym, jak wspierać rozwój mężczyzny. E, będziemy próbowały odpowiadać sobie na pytanie, jaką żoną jestem. E, bo to, z czym wchodzimy w małżeństwo i jak to później wygląda, to są często, a nawet w większości zderzenia dwa, dwóch różnych światów. Bo y, życie formuje nas różnie, z różnymi doświadczeniami się spotykamy. I jak uniknąć takiej katastrofy, żeby siebie wzajemnie nie wyniszczać. Ja będę mówiła z perspektywy kobiety, w jaki sposób my w naszym codziennym życiu, e, w bardzo drobnych rzeczach możemy wspierać e, mężczyznę, e, swojego męża. Nie mężczyznę, nie partnera, ale męża. E, O wstawiennictwo będę prosiła świętą Joannę Berettę Mola. Dzisiaj możemy się poszczycić świętymi żonami, które żyły tak jak my, to całkiem niedawno, święta Joanna. Ale też świętym małżeństwem, dla mnie też inspiracją ogromną jest święta Zelia Martin, mama świętej Tereski. I to będą kobiety, które dzisiaj to spotkanie tak duchowo czuję, że będą prowadziły. Chciałabym Wam na początek, drogie Panie, bo pozwólcie, że do Was będę mówiła, jeśli, nie wiem, jak będzie Wam wygodniej, czy mogę siedzieć, stać.
Ja sobie tak
Ja z metra cięta, więc...
Więcej nie
Mądrość Syracha pisze, na, znaczy w Mądrości Syracha znajdziemy pewien opis żony, bo Księgę Przysłów pewnie w większości znacie, poemat o dzielnej niewiaście, prawda? Tak. E, próbowałyśmy go odkryć na dwudziesty pierwszy wiek na nowo i tym się podzielę na koniec, ale chciałam Wam przytoczyć taki fragment z Mądrości Syracha, e, który idealnie może się wkomponować dzisiaj w wycieszoną w dwudziestym pierwszym wieku. Wdzięk żony rozwesela jej męża, a mądrość jej ożywia jego kości. Dar Pana żona spokojna i za osobę dobrze wychowaną nie ma odpłaty. Wdzięk nad wdziękami, skromna kobieta i nie masz nic równego osobie powściągliwej. Jak słońce wschodzące na wysokościach Pana, tak piękność dobrej kobiety między ozdobami jej żony, jej domu, przepraszam. Jak światło błyszczące na świe- świętym świeczniku, tak piękność oblicza na ciele dobrze zbudowanym. Jak kolumny złote na podstawach srebrnych, tak piękne nogi na kształtnych stopach. E, chciałabym, gdybyście mogły zapisać, e, może do przemedytowania, do rozważenia tak bardzo na spokojnie, sam na sam z Panem Bogiem ten fragment. To jest Mądrość Syracha dwadzieścia sześć, e, trzynaście, osiemnaście. E, Mądrość Syracha, czyli Syrach dwadzieścia sześć, trzynaście, osiemnaście. E, takich bardziej świeckich e, określeń, jak pytam mężów, e, jak pytam mężów, e, to taki cytat nasuwa mi się e, na pierwszy e, ogień. Za każdym sukcesem mężczyzny stoi mądra kobieta. To są też słowa, które spotykamy u kardynała Wyszyńskiego. Ja w swojej, swojej formacji, formacji też urzekającej, dużo czerpiemy od kardynała. On, mam dwie ciekawe pozycje napisane przez niego tylko do kobiet. I tam kardynał zachęca nas, kobiety, do tego,
Przepraszam, nazwa tytułu?
Kobieta w Polsce współczesnej i godność kobiety. Dostępne głównie w antykwariatach, bo wydawnictwa będą wznawiały je po, w okolicach beatyfikacji. Kobieta w Polsce współczesnej i godność kobiety. Także za jakieś trzy cztery złote są dostępne jeszcze. Za każdym sukcesem mężczyzny stoi mądra kobieta i możemy się zastanawiać, o jaki sukces chodzi, bo z całą pewnością nie tylko o sukces biznesowy, bo sukcesem mężczyzny, sukces mężczyzny możemy rozumieć na wielu płaszczyznach i kochani, pewnie się ze mną zgodzisz, że sukces mężczyzny to nie tylko jego kariera zawodowa, ale to są też i dobre relacje, w których my prowadzimy mężczyzn, to są osiągnięcia rodzinne też, to jest towarzyszenie dzieciom, ale mądrość kobiety. W mądrości Syracha też znaleźliśmy tą mądrość, w poemacie o dzielnej niewiaście też znajdziemy tą mądrość. I To, do czego e, e, zachęcam kobiety, to do poszukiwania tej mądrości w naszym życiu, tak od podstaw, e, czym jest mądrość, jak ona się objawia w życiu, ale też e, jak mądrze towarzyszyć mężowi. Nie? I to jest e, e, clue naszego e, spotkania, jak dobrze towarzyszyć mężowi, jak go wspierać, żeby go nie, nie e, zniszczyć. E, pierwszym ważnym punktem dla mnie tutaj będzie autorefleksja nas żon. E, taka odpowiedź sobie na pytanie, jaką żoną jestem. Różne modele możemy znaleźć, e, żonowania, e, bycie matką w małżeństwie, e, bycie krytykantką, bycie, e, e, bycie tą, która ściąga w dół, ale pytanie, jaką żoną jestem, e, po to, żeby e, zastanowić się, czy jestem taką żoną, jaką marzyłam, że będę na początku małżeństwa. W tych materiałach tutaj znajdziecie właśnie też pewien powrót, będziemy się przenosić w czasie, ale to jest, dla mnie to było odkrywcze, kiedy taką autorefleksję sobie robiłam i tak zaczynamy też warsztaty, żeby zastanowić się, jaką żoną jestem. Na to pytanie dobrze jest sobie odpowiedzieć w parach, do czego tutaj Kamila Was bardzo zachęca, bo my czasami nie zdajemy sobie sprawy w natłoku wydarzeń, w natłoku codziennych obowiązków. Patrząc na to, jak się zmieniamy z perspektywy lat, to może być zupełnie inny poziom rozwoju duchowego, zupełnie inny, też może nie zupełnie inny charakter, ale nasze charaktery się zmieniają też, że na początku miałyśmy i zamysł, i marzenie być zupełnie inną żoną dla męża, niż dzisiaj dla niego jestem, nie? I taka autorefleksja na początek, zachęcam Was mocno do tego, bo to będzie podwalina do dalszej pracy nad, do dalszej pracy nad sobą, ale ja jako żona. Wiemy dobrze, że nie mogę zmienić współmałżonka, nikogo nie mogę zmienić. Mogę zmienić tylko siebie. I to wyjście ode mnie, od mojego ja, co ja robię, jak ja robię, ile wkładam pracy, to jest, to jest początek dobrych zmian w małżeństwie, bo często przychodzą do nas kobiety, mówię do nas jako już orzekające, bo tym się mogę podzielić, to są realne przykłady z życia, bo mój mąż jest taki, nie robi, nie pomaga. Ciągle słyszymy wiele o mężu, a pytam się, a co ty robisz dla męża? Czy ty chcesz się zmienić? Ja? Przecież to on nie, nie nadąża, on nie robi, on źle robi. Tylko brakuje nam w życiu takiego zatrzymania się i autorefleksji. I tu będę trochę Może w kontrze do kobiet, ale chciałabym bardzo, żebyśmy krytycznie same sobie się przyjrzały dzisiaj. No słyszą to mężowie, to są treści takie, które mogą dotknąć gdzieś naszych serc, naszych kobiecych, bo każdy z nas wchodzi z jak najlepszymi intencjami do, do małżeństwa i to pewnie jeśli mieliście okazję słyszeć poprzedni wykład Igi i Konrada, to mamy naprawdę wielkie marzenia, wielkie plany, tylko życie je weryfikuje. I e, po pierwsze ta autorefleksja, e, która skieruje nas, i bardzo w to ufam i do tego też zachęcam, żeby skierowała nas do pewnego poszukiwania. E, media nas dzisiaj nie oszczędzają, e, ani media, media społecznościowe, telewizja, prasa, seriale, gdzie nie spróbujemy skupić naszej uwagi, to obraz małżeństwa, obraz rodziny, obraz żony. Jeśli spojrzymy takim chłodnym okiem, bardzo realnie, to jest na każdym kroku gdzieś zaburzony, jest podminowany. Żony powinny być samowystarczalne, powinny się spełniać. Ten model żony jest przedstawiony w, w tym obrazie światowym bardzo, bardzo ryzykownie i niszcząco, jeśli odniesiemy go do Bożego modelu rodziny. Bo my, jako Ezer Kenegdo, to z Księgi Rodzaju, zostaliśmy stworzeni do pomocy, do bycia pomocą mężczyźnie. Nie do rywalizacji, nie do konkurowania, nie do, wyścig, do, do wyścigu, do pokazania, że jesteśmy lepsze, tylko do bycia, do bycia pomocą im. Pomocą w każdej płaszczyźnie, czy to w domu, czy w pracy, bo o tym też będę chciała powiedzieć za chwilę, jako pomoc. I dzisiaj w świecie, kiedy mówimy, że mamy być pomocą, to spotykamy się i z, z prześmiewczym spojrzeniem, z naiwnością, z tym, że pozbawiamy się swoich praw, z tym, że patriarchat w rozumieniu nauczania Kościoła katolickiego jest passé, ale kiedy sięgniemy do tego Bożego modelu małżeństwa, do Bożego obrazu żony, to ta pomoc jest naj, czymś najlepszym, co mogło nas spotkać, bo bardzo dużo od nas zależy. Ten cytat, który na początku zacytowałam, że za każdym sukcesem męża stoi mądra kobieta, stoi żona, pojawił się na ustach wielu znanych osób. Pomijając prezydentów, wielkich artystów, ja tutaj akurat też Donalda Reagana zacytuję, czy pan, nasi artyści też, kompozytorzy, którzy wiele osiągnęli, każdy z nich bardzo dobrze wyrażał się o swojej żonie jako o tej, która go wspierała, która mu pomagała. Więc ta pomoc jako Nasze posłannictwo dla męża jest czymś, co może mu, może go realnie uskrzydlić. Z autorefleksji chciałabym zaprosić Was do szukania. Szukaj złota, a nie błota. Wiele z nas, jak tutaj siedzimy, jestem święcie przekonana, że w naszych rodzinach spotkałyśmy się z tym, że być może mama, być może teściowa, być może ciocia, one zawsze lepiej wiedziały, co jest dla naszego małżeństwa e, dobre, e, jak powinnyśmy się zachować, jak powinnyśmy męża sobie wychować, jak e, my jako żony powinnyśmy się realizować, e, e, bo, bo on jest nie taki, bo widziałaś, co on zrobił. Czy któraś z Was w ogóle spotkała się z krytyką swojego męża od osób trzecich?
Niestety tak.
Ale niewiele. <laughs> E, e, różnie to bywa. Czasem teściowa, czasem mama, babcia. E, I tak, i to wynosimy z domu. Ja na przykład po, na początku małżeństwa e, e, złapałam się na tym, że i to uświadomił mi Kamil, w jaki sposób w naszych rodzinach funkcjonują nasze mamy, które nieustannie, prawie nieustannie, w różnych, wiecie, na spotkaniach rodzinnych, w towarzystwie krytykowały swoich mężów. I to szukanie złota, a nie błota, to jest taka zachęta do tego, żeby w życiu codziennym, w prostych sytuacjach, tu nie chodzi o jakieś patetyczne teraz poematy, tylko w drobnych rzeczach, w, dobry, w, do, w drobnych czynnościach wyszukiwać tego, co w moim mężu jest dobre, co on umie dobrze zrobić, za co ja go cenię. Mówiłam o tym powrocie do przyszłości, dlatego że życie wszystko weryfikuje i mamy wrażenie, że tak się zmieniamy, że ten człowiek, którego ja, na którego ja dzisiaj patrzę, to nie jest ten, za którego ja wychodziłam. <laughs> Że ja przecież wychodziłam za takiego wspaniałego mężczyznę, który się o mnie troszczył, który o mnie zabiegał, który mi kupował kwiaty. A dzisiaj ledwie co ma czas ze mną chwilę zamienić słowo, nie? I, e, i takie myśli, wkręcanie się w to, towarzyszenie sobie wzajemnie z przyjaciółkami w tym, co też jest bardzo popularne, że spotykamy się nie na tym, żeby dobrze mówić o swoich mężach, na to też chciałabym uczulić, tylko na, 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 po to się spotykamy, żeby sobie ponarzekać, żeby sobie ulżyć, że mój jest taki, słuchaj, mój też, ale nie przejmuj się, bo mój jest jeszcze gorszy. I słuchajcie, rzadko kiedy słyszy się, żeby żony się spotkały na kawie, na ploteczkach, żeby powychwalać swoich mężów. To jest wręcz niespotykane i wymaga to ogromnej mobilizacji sił i wsparcia, żeby sobie pochwalić mężów. I wiecie, no nam się to wydaje śmieszne, tylko czy, to, to aż nie jest normalne, nie? Że spotykamy się, żeby sobie ulżyć, że ja jestem taka biedna. I e, e, powiedziałam o tym, e, Co, wynio- co wynieśliśmy z domu, co ja wyniosłam także z domu i co wyniosłam wśród znajomych też, jak rozmawiam z przyjaciółkami, że tak, u mnie się narzekało raczej, nie? Że tato nie zrobił tego, że tego, znowu święta, kłótnie, awantury. E, A wiecie, jaka jest zasada? Na, jeden, na jedną krytyczną uwagę pięć komplementów, nie? Gdybyśmy to stosowali w życiu, zobaczcie, jakbyśmy chodzili prawie w chmurach, nie? I to szukanie złota, a nie, a nie błota jest taką złotą zasadą, żeby pochylić się nad tym moim małżonkiem. To też e, e, wymaga od nas, wymaga, to nie przychodzi od tak, że ja nagle zobaczę wszystkie jego cechy, ale wymaga takiego spojrzenia e, oczami Jezusa po pierwsze, ale po drugie e, mojej e, i mo, mojego intensywnego myślenia, żeby wydobyć z niego to, co dobre. E, nawet jak mnie wkurza, nawet jak nie pomaga mi w domu, nawet jak już mam dzieci powyżej, e, wiecie, umęczenie czasami pod koniec dnia sięga po prostu zenitu, ale żeby znaleźć chociaż jedną rzecz, za którą mogę go pochwalić, nie? E, Szukanie złota, a nie błota. E, Gdyby wszystkim nam towarzyszyła ta zasada w domach, w rodzinach, w małżeństwach, to żyłoby nam się dużo, dużo lepiej. Tylko świat nam dzisiaj tego nie mówi. Świat nam po prostu prezentuje takie wzorce, pokazuje w taki sposób atrakcyjność tego, co złe, że my siebie wzajemnie wyniszczamy. Że nie chce nam się nad sobą pracować, że łatwiej jest kogoś zostawić i odejść, bo z innym będzie mi łatwiej, nie? Bo z innym będzie lepiej, na krótko. I wsparcie i towarzyszenie. Od niejednej, od niejednego mężczyzny słyszałam to, że żona nie zauważa tego, co robię dobrze. Wracam do domu, jestem krytykowany, bo ona rzeczywiście jest umęczona, więc wszystko na mnie czeka, ale w pracy to ja się czuję doceniony. W pracy to ja jak wchodzę, to się czuję jak młody Bóg, bo mam koleżanki, które umieją docenić, które umieją dostrzec mnie. I powiem Wam, że to jest smutna rzeczywistość. Przykład z życia też mamy taki bardzo smutny, bardzo bolesny też zdrady małżeńskiej. I chcę Wam powiedzieć tylko jedno. Jeśli my, żony, nie zaczniemy być fankami numer jeden swoich mężów, to fanka się znajdzie. I nie mówię tego ku straszeniu i ku temu, żeby powiedzieć o jakimś tragizmie, tylko po prostu tak jest.
Szczególnie, szczególnie to dotyka wtedy, kiedy kobieta zatraca się dla dzieci, dla macierzyństwa. Wiecie, ten pierwszy okres rzeczywiście, my jesteśmy zakochane w tych naszych dzieciach. Nie wiem, czy znacie taką piosenkę Hej, kochaj mnie mimo wszystko. Kojarzycie? To jest kawałek o tym, jak młoda matka zostaje w domu z dzieckiem. Wraca mąż, który widzi, jak ona się zachwyca tym dzieckiem, jak ona go tam tuli, a on ma do zjedzenia suchy chleb. I ona pada, nawet nie ma czasu z nim porozmawiać. I tak się z dnia na dzień ta, ta sytuacja narasta, narasta i on wraca do przeszłości, jak to było kiedyś. I doszło do tego, że on wyszedł z domu, ona nawet nie zauważyła. Taki tragizm mężczyzny samotnego. Bez wsparcia, bez okazania mu uwagi też, nie? I to jest ogromne ryzyko też, wydaje mi się, żeby to mądrze wyważyć. Nie chodzi o to, że mamy teraz być wyrodnymi mamami, ale pierwszy w naszym życiu wśród ludzi ma być dla nas zawsze mąż. Zawsze. Nie dzieci, nie rodzice, tylko mąż. Bo dzieci są nam dane i zadane, mamy je wychować dla świata, ale mąż jest osobą, z którą wiąże nas sakrament małżeństwa i no jest to najbliższa. W takiej komunii jesteśmy, że nie ma bliższej nam osoby. I mąż zawsze powinien być na pierwszym miejscu, po Panu Bogu. Znaczy razem wzrastamy, znacie ten trójkąt, nie? Że idziemy razem do Pana Boga i wtedy to y, y, ma najgłębszy sens. Ale o tej fance, y, o tym, żeby y, dostrzec w nim to, co dobre, żeby go pochwalić za to, co mu wychodzi, co umie, bo wychodzić nie wychodzi, ale e, i może to na początku będzie nienaturalne, że jesteś świetny w czymś, dziękuję Ci, wiecie, za drobne rzeczy. Nawet docenienie ma tak ogromną wartość. Ja widzę po moim tacie, który na komplement żony potrafi dzisiaj ze wstydem zareagować, bo to są, wiecie, po kilkudziesięciu latach małżeństwa to są tematy bardzo trudne, ale tego nas nie uczono, naszych rodziców też tego zapewne nie uczono. My dzisiaj mamy to, to wspaniałe błogosławieństwo, że ta nauka o rodzinie i, i e, coraz więcej się o tym mówi, tak? Zresztą e, w statystykach w największych miastach w Polsce co drugie małżeństwo niestety się rozpada i to są dane e, tragiczne, ale mówiąc o tej fance, chcę Was zachęcić do tego, żebyście nie dały pola innej kobiecie do stanięcia bliżej waszego męża i do większego zafascynowania waszym mężem. Bo mężczyźni tego potrzebują. Czy nie? Mężczyźni.
Potrzebują, potrzebują.
E, e, I mm, czasem po latach e, te kobiety, które przepracowały już na przykład zdradę, e, mówią, że tak, ja wtedy na przykład odeszłam w pracę, odeszłam w dzieci, a mój mąż, wiecie, to tak relacja się tak rozluźnia powoli, nie? E, I bardzo ważne jest, i to wymaga nie, nie, nie ogromnej i mądrości, i, i z naszej strony pracy, żeby nie zatracić tego, co najważniejsze, czyli najpierw nas, bo nasze dzieci kiedy czują się też najbardziej szczęśliwe? Kiedy rodzice są szczęśliwi. Wczoraj brałam udział w konferencji, to była kierowana konferencja też dla kobiet, i ksiądz mówił o ankiecie, którą przeprowadził w czwartej klasie w podstawówce i zapytał o to, czego dzieci się najbardziej boją. Tam myślał, że właśnie może jakieś horrory czy coś. Najwięcej osób ankietowanych odpowiedziało, że boi się rozwodu rodziców, że tato odejdzie od mamy, że tato zostawi mamę, że mama odejdzie od taty. To jest już jedenaście lat mają, tak? W czwartej klasie. Zobaczcie, patrząc na swoich kolegów i koleżanki w szkole, tylko że na rozwód pracuje się latami, tak mówią terapeuci, tak mówią ci, którzy pracują z małżeństwami.